Witajcie kochani, tutaj Light Guidance Oracle, czyli świetliste porady. Dziękuję za to, że oglądacie. Mam dla Was dzisiaj kolejne specjalne czytanie. To jest czytanie, w którym możecie zapytać anioły o odpowiedź na pytanie, które Was nurtuje, coś, czego nie wiecie, chcecie podjąć jakąś decyzję i nie wiecie, co zrobić. Dzisiaj anioły odpowiedzą Wam na pytanie, doradzą, co zrobić. Także wylosuję karty anielskich odpowiedzi. Mamy tutaj trzy grupy do wyboru i żeby pomóc Wam wybrać, intuicyjnie wybrałam kamienie. I tak, dla grupy pierwszej mamy karnelian, dla grupy drugiej piryt i dla grupy trzeciej mamy malachit. Kochani, pomyślcie o swoim pytaniu, weźcie głęboki wdech, wybierzcie kamień. Spis treści macie w opisie filmu i widzimy się za chwilę i tam będę miała dla Was odpowiedź. Witajcie, grupo pierwsza. Oto Wasze odpowiedzi od aniołów na Wasze pytanie. Wybraliście karnelian. Zacznijmy Wasze czytanie. Zapytamy aniołów, co powinniście zrobić, jaką mają dla Was radę, jakie są odpowiedzi na Wasze pytania. Dobrze. Aniołowie, jakie są odpowiedzi na pytania dla osób w grupie pierwszej? Co macie im do powiedzenia? Słyszę, że już wystarczy. Zobaczmy, co mamy. Dobrze, dobrze. Hmm. Poukładam tutaj karty.
Dobrze, tak to chyba widzę. Dziękuję Wam, aniołowie. Aniołowie, dziękuję Wam za wiadomość dla grupy pierwszej. Jakie są odpowiedzi na ich pytania? Hmm, dobrze. Odpowiedź na Wasze pytanie, jakiekolwiek ono nie jest, pamiętajcie, to jest czytanie kolektywne, ale odpowiedź brzmi tak. Odpowiedź na Wasze pytanie brzmi tak. I ta rzecz, o którą pytacie, wydarzy się, wyjaśni się, będziecie mieć więcej informacji na ten temat w niedalekiej przyszłości. Więc grupo pierwsza, nie musicie czekać długo na rozwiązanie waszej sytuacji. Odpowiedź brzmi tak i w niedalekiej przyszłości. Aczkolwiek aniołowie mają dla Was jeszcze więcej wskazówek na ten temat i mamy tutaj kartę Zaczekaj. Czyli cokolwiek to dla Was nie jest, odpowiedź na pytanie jest tak i w niedalekiej przyszłości, ale tutaj czuję, że aniołowie uważają, że powinniście zaczekać. Czuję, że niektórzy z Was są bardzo niecierpliwi, chcą, żeby się to już wydarzyło, wyjaśniło, żeby był ruch do przodu. Pamiętajcie, to jest czytanie kolektywne, więc bierzcie to, co z Wami rezonuje. Dowiecie się czegoś na ten temat już niedługo, ale czuję, że aniołowie uważają, że to nie jest dla Was odpowiednia ścieżka do końca, tak? Dla tych, którzy myślą o miłości i związkach, może tak ktoś czuje coś do Was i Wam to powie, ale aniołowie mówią zaczekaj. Może szukacie pracy, czekacie na ofertę pracy, złożyliście C V, czekacie na odzew. Tutaj aniołowie mówią, że tak, będą oferty, ale poczekajcie z przyjmowaniem ich, ponieważ mamy kartę istnieje coś lepszego. Coś, na co warto czekać. Coś lepszego jest dla Was, grupo pierwsza. I wiem, że część z Was bardzo się ekscytuje tą sprawą, jesteście niecierpliwi, a kiedy jesteście niecierpliwi, to zawsze mówi wasze ego, pamiętajcie, nigdy dusza, bo dusza nie wie, co to jest czas, tak?
Ponieważ czas to iluzja, więc dusza nie może być niecierpliwa. Pamiętajcie o tym, że zawsze, gdy jesteście niecierpliwi, przemawia przez was wasze ego. Tak, aniołowie mówią, poczekajcie, bo jest coś lepszego dla was. Posłuchajcie swojej intuicji. Tak, posłuchajcie swojej intuicji. Nie bądźcie w tej niecierpliwej energii ego, bo to wam nie służy, tak? Poczekajcie, połączcie się ze swoją intuicją, bo wtedy zrozumiecie, że istnieje coś lepszego dla was, grupo pierwsza. I czuję, że to coś lepszego jest też w niedalekiej przyszłości. Wezmę y, talię i wylosuję jeszcze kartę, żeby zobaczyć, kiedy nadchodzi ta lepsza rzecz dla was, to coś lepszego. Oho, nie no, to jest za dużo. <laughs> Poprosimy, <laughs> poprosimy jeszcze tylko jedną kartę. Dobrze, o, proszę bardzo. Mamy kartę w przeciągu kilku miesięcy, czyli również całkiem niedaleko, tak? Mogłoby być dalej. <laughs> Wiem, że niektórzy z Was są bardzo niecierpliwi. Czuję to, bo chcieliście usłyszeć tą odpowiedź tak, ale to coś lepszego nadejdzie do Waszego życia w przeciągu kilku miesięcy. To coś lepszego jest warte oczekiwania. To, o co pytacie, jest okej, nie, to nie jest nic złego, ale to nie jest to coś lepszego, to nie jest to, co Was czeka w przeciągu kilku miesięcy. Czyli odpowiedź tak w niedalekiej przyszłości, ale aniołowie proszą Was, grupo pierwsza, poczekajcie, bo w przeciągu kilku miesięcy nadejdzie coś znacznie lepszego. Aniołowie, dziękuję Wam za wiadomość dla grupy pierwszej. Jeśli to z Wami rezonuje, to proszę polubcie mój film, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie, obserwujcie mnie tam, bo w ten sposób wzbogacacie naszą wspaniałą społeczność i będziecie mogli wygrać prywatne czytanie ze mną. Wszystkie informacje macie w opisie tego filmu. Jeśli Was to interesuje, to sprawdźcie. Grupo pierwsza, dziękuję za to, że oglądaliście. Wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre. Witajcie, grupo druga. Oto Wasze odpowiedzi anielskie. Pomyślcie o swoim pytaniu i niedługo się dowiemy. Oho, ho, ho.
Niedługo się dowiemy, jaka jest odpowiedź, aniołowie, jaka jest odpowiedź na pytania dla grupy drugiej. Co macie do powiedzenia grupie drugiej? Czuję, że jeszcze jedna karta. No, jeszcze dwie karty w takim razie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mhm. Dobrze, dobrze. Pozwólcie, że tutaj wczuję się w wiadomość. To jest dziwne, bo te karty trochę się wykluczają na pierwszy rzut oka, ale zobaczmy, zobaczmy. Aha, aha, aha. Dobrze, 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 już wszystko wiem. Dziękuję Wam, aniołowie, za wyjaśnienie. Wezmę różdżkę. Aniołowie, dziękuję za odpowiedzi na pytania grupy drugiej. Hmm. Dobrze. Mamy kartę nie, podwójnie, jedną z wykrzyknikiem, ale nie czuję, żeby to była odpowiedź nie na wasze pytanie. Czuję, że wielu z was martwi się o coś, niektórzy z was o pieniądze, bo wybraliście piryt. Pamiętajcie, to jest czytanie kolektywne, więc bierzcie to, co z wami rezonuje. Z tymi kartami nie i z kartą nie ma powodu do zmartwień, to myślę, że aniołowie proszą was, żebyście się nie martwili, bo jeśli się będziecie martwić, to przyciągniecie coś negatywnego do swojego życia, tak? Także tutaj słyszę, że to wszystko zależy od was, grupo druga, wy podejmujecie decyzję, proszę się nie martwić, tak? To jest bardzo silna wiadomość. Nie bądźcie w energii martwienia się, nie przebywajcie z ludźmi, którzy was ciągną na dół do negatywnej energii. Trzymajcie się z dala od negatywnych sytuacji, tak? Bo nie ma się o co martwić. Jeśli poczujecie, że jesteście w negatywnej energii, to wyjdźcie z niej. Nie. To was tylko sprowadzi na dół, ok? To jest bardzo ważne. Potrzebujecie uwierzyć. Ta karta mówi, jeśli uwierzysz. To jest najważniejsza karta w tym czytaniu. Więc jeśli wierzysz, że uda ci się, że zrobisz to, że wszystko będzie dobrze, to właśnie tak będzie, ok?
Ale nie wolno Wam się martwić, ale potrzebujecie uwierzyć w to, że wszystko będzie dobrze, bo nikt za Was tego nie zrobi, tak? I to jest idealny czas na to. Mamy kartę idealny moment i kompromis, więc czuję, że ta sytuacja wymaga kompromisu. I pamiętajcie, to jest czytanie ponadczasowe, więc kiedy to oglądacie, to właśnie teraz jest idealny moment na znalezienie tego kompromisu w tej sytuacji, która Was nurtuje, tak? Tutaj słyszę też, żebyście stali przy swoim, ale nie bądźcie uparci, tak? Bądźcie gotowi na kompromis. I to jest dobry czas na to, żeby go odnaleźć w tej sytuacji, w jakiejkolwiek sytuacji nie jesteście, tak? Tylko potrzebna jest Wam wiara. Wiara w to, że się uda. I aniołowie mówią, że medytacja przyniesie odpowiedź. Czyli to jest bardzo ważne, żeby medytować, zanim podejmiecie jakąkolwiek decyzję i w tej medytacji dojdziecie do tego, jak osiągnąć ten kompromis. Tylko nie martwcie się, wierzcie w siebie, a wszystko będzie dobrze. Grupo druga. Oto Wasza odpowiedź. Mam nadzieję, że jest pomocna. Jeśli tak, to proszę polubcie wideo, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie, obserwujcie mnie tam, bo w ten sposób wzbogacacie naszą piękną społeczność i będziecie w gronie tych, którzy mogą wygrać prywatne czytanie ze mną. Wszystkie szczegóły macie w opisie tego filmu, więc jeśli Was to interesuje, to sprawdźcie. Grupo druga. Dziękuję za to, że oglądaliście. Wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre. Witajcie, grupo trzecia. Oto Wasze anielskie odpowiedzi na jakiekolwiek pytanie Was nurtuje. Pomyślcie o Waszym pytaniu, o Waszym problemie i zobaczymy, co aniołowie mają do powiedzenia w tej sprawie. To jest czytanie ponadczasowe, nieważne kiedy oglądacie. Mhm. Na pewno te trzy karty. Aniołowie, co macie do powiedzenia grupie trzeciej? Proszę Was o odpowiedź na pytanie. Oho. Dobrze, mamy wszystkie. <laughs> Zobaczmy, co tutaj mamy. Dobrze, dobrze, dobrze. Mhm.
Dobrze, tak to widzę. Aniołowie, proszę o podpowiedź. Dobrze. Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Dobrze. O, chyba to mamy. Hmm. Nie. O. Nie. <laughs> Dziękuję, aniołowie. Dobrze, to jest tak, jak ja to widzę i czuję. Wezmę różdżkę. Aniołowie, dziękuję za odpowiedź na pytania dla osób w grupie trzeciej. Dobrze. Teraz, kiedy zadajecie to pytanie, nieważne kiedy to oglądacie, teraz to nie jest właściwy moment. Pamiętajcie, to jest czytanie kolektywne, ale teraz to nie jest właściwy moment, żeby decydować, znać odpowiedź, cokolwiek to nie jest. To nie jest ten moment dla Was, grupo trzecia, ok? Ale decyzja należy do Ciebie, tak? O, dziękuję, aniołowie. To jest odpowiednia wiadomość. <laughs> Dobrze, czyli decyzja należy do Ciebie i to jest główna wiadomość od aniołów dla Was, grupo trzecia. Ale teraz to nie jest dobry moment na decyzję, tak? Bo nie macie jeszcze informacji albo stabilności emocjonalnej czy jasności umysłu, żeby tę decyzję podjąć, tak? Więc teraz nie decydujcie, grupo trzecia. Zatrzymajcie się, ok? Potrzebujecie czasu. Teraz jest czas na to, żeby poprosić innych o wsparcie, o zapytanie o tą sprawę innych ludzi, pomocnych ludzi, tak? O. Och, dzisiaj bardzo szybko mówię, przepraszam. Dobrze, poprosić innych o wsparcie, pomocnych ludzi, którym ufacie, tak? Teraz to nie jest czas na decyzję, dobrze? Poproście innych o wsparcie w tej sytuacji i nie martwcie się, grupo trzecia, bo macie wokół siebie wielu pomocnych ludzi, którzy pomogą Wam w podjęciu tej decyzji. Pamiętajcie, nie pytajcie wszystkich dookoła teraz, tak? Tylko tych ludzi, którym naprawdę ufacie, bo mamy kartę zaufanie, tak?
I zapytaj też swoich przewodników duchowych. Tak? Teraz jest czas na pytanie o pomoc, o prośbę o pomoc ludzi, którym ufasz i swoim przewodników duchowych. Ale też z tą kartą zaufanie czuję, żebyście nie tylko pytali innych, ale najważniejsze jest, żeby zaufać sobie, ponieważ decyzja należy do Was, grupo trzecia, tak? Te porady od ludzi czy przewodników duchowych są bardzo, bardzo ważne, ale pamiętajcie, żeby zaufać sobie przede wszystkim, tak? Słyszę tutaj, że jeśli konsultujecie się z ludźmi, to ci ludzie są dla Was swoistym lustrem, tak? Dlatego rozmawiamy z ludźmi, żeby skonfrontować z nimi to, co mamy w środku, żebyśmy mogli zobaczyć, czy naprawdę tak uważamy, tak? Więc rozmawiajcie z ludźmi, ale przede wszystkim zaufajcie sobie. I w przeciągu kilku tygodni będziecie gotowi, żeby podjąć tę decyzję, czyli ta sprawa rozwiąże się bardzo szybko, w przeciągu kilku tygodni i to Wy będziecie gotowi, aby podjąć decyzję, co chcecie zrobić w tej sprawie, o którą pytacie. Bardzo prosta, ale jasna wiadomość. Dziękujemy aniołowie. Grupo trzecia. Jeśli to z Wami rezonuje, to proszę polubcie film, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie, obserwujcie mnie tam, ponieważ w ten sposób wzbogacacie naszą wspaniałą społeczność i będziecie w gronie tych, którzy mogą wygrać prywatne, spersonalizowane czytanie ze mną. Wszystkie szczegóły na ten temat macie w opisie filmu. Jeśli chcecie, to sprawdźcie. Grupo trzecia, dziękuję Wam za oglądanie i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.